Rozdział pierwszy. Przygotowania do wielkiego skoku. Jedyny problem i jak go rozwiązać. Od czego zacząć? Jeśli chcesz, aby twoja podróż do strefy geniuszu przebiegała gładko i sprawnie, to poświęć proszę kilka chwil i odpowiedz na następujące 4 pytania. Zacznij od najbardziej fundamentalnego. Czy chcę zwiększyć ilość czasu, w którym czuję się dobrze? Gdy posługuję się sformułowaniem czuć się dobrze, to mam na myśli naturalne, dobre samopoczucie niezależne od czynników zewnętrznych, takich jak na przykład to, co właśnie zjadłeś lub to, czym się zajmujesz. Ważne, aby zacząć od gotowości na taki stan, ponieważ nie ma sensu doskonalić innych aspektów życia kosztem dobrego samopoczucia. Chciałbym, abyś codziennie spędzał coraz więcej czasu, ciesząc się naturalnym, głębokim uczuciem dobrostanu ogarniającym twój umysł i ciało. Chciałbym, abyś zaczął do tego dążyć. Oczywiście, jeśli tylko masz na to ochotę. Jeśli godzisz się wydłużać czas, w którym dobrze się czujesz, to rozszerzmy nasze pytanie na zewnętrzne aspekty twojego życia. Czy jestem gotów zwiększyć ilość czasu, w którym wszystko w moim życiu dobrze się układa? Mam tu na myśli pracę, relacje z ludźmi, twórcze przedsięwzięcia i wszystkie inne aspekty życia, które mają dla ciebie znaczenie. Życzę ci, jeśli tylko sam sobie tego życzysz,